Janek Omelańczuk, y, najlepszy chyba skrzydłowy w drużynie Mets. Poprzedni mecz z Eagles znakomity, dałeś życie, odwróciłeś w zasadzie ten mecz. Dzisiaj też bardzo dużo piłek do ciebie, przyłożenie. Czujesz się, że jesteś tym najlepszym skrzydłowym?
E, Nie, nie, absolutnie bym nie powiedział tak. E, dobrym skrzydłowym na pewno, ale u nas wszyscy grają, u nas wszyscy dostają piłki, podania. Ostatnia sytuacja nawet e, Krzysiek dostał comebacka, Kubica touchdown na końcu, e, Krzysiek swingi, więc wszyscy u nas dostają równo piłki, mi się to podoba bardzo.
A spodziewałeś się, że ten mecz będzie tak wyrównany? No bo jednak Kraków jest gdzieś tam postrzegany, był przed tym meczem postrzegany jako taki jeden z najmocniejszych faworytów, tymczasem no, napędziliście im tutaj mnóstwo stracha.
E, Zmiany były w obydwu drużynach, więc wiedzieliśmy, że Kingsi są lekko osłabieni, powiedzmy, względem zeszłego roku. Wciąż wiedzieliśmy, że to jest silna drużyna bardzo, zawsze są zdyscypl- zdyscyplinowani, e, więc nie mieliśmy wątpliwości, że to będzie twardy mecz. No i wyszliśmy, musieliśmy pokazać od samego początku, na co nas stać. E, Odpuściliśmy powiedzmy trochę tam w połowie, ale wróciliśmy po połowie tak samo silnie i no widzieliście, wynik wyrównany bardzo.
Tak, a czy po tych dwóch meczach coś się zmieniło? Bo y, jaki w ogóle będzie teraz wasz plan na ten sezon? Bo okazuje się, że nagle możecie być w czołówce ligi i wcale finał nie jest taki nieprawdopodobny.
O, tylko mistrzostwo. Nas interesuje tylko mistrzostwo.